Bardzo prosimy kibiców o nieodpalanie środków pirotechnicznych.
Stawiamy sprawę jasno, mistrzostwa i pucharów, tego chce to miasto. To wyrażają dzisiaj kibice swoją oprawą.
Jeszcze raz prośba do kibiców Śląska o nieużywanie, nieodpalanie pirotechniki.
Mączyński teraz wślizgiem odebrał piłkę na połowie Śląska. Może to on, kapitan, da trochę sygnał do ataku w tym meczu, bo rzeczywiście Śląsk, no, poza strzałem Picha, ale Pich był wtedy na spalonym, nie stworzył sobie żadnej okazji do pokonania bramkarza Piasta. Śląsk rozgrywa akcję od własnej połowy. Celeban wymienia się piłką z Gollą. No i tradycyjnie Chrapek schodzi na lewą stronę do rozegrania.
Jeszcze raz prośba o nieużywanie środków pirotechnicznych.
Teraz Chrapek próbował dalekiego zagrania do Cholewiaka, ale piłkarze Piasta przejęli tę piłkę. Sztiglec na lewej stronie krótko z Płachetą. Sztiglec. Dobra teraz akcja kombinacyjna Śląska na lewej stronie. W środku jest Pich. Pich. No, notorycznie ustawiany przez trenera Lavičkę w środku pola, a nie na skrzydle. Stracił niestety piłkę. Po chwili Chrapek faulował grającego z numerem dwudziestym pierwszym Gerarda Badie. I Piast rozpocznie od rzutu wolnego ze środka boiska. Jest tam Łabojko, Łabojko huknął, jest Exposito, gol! osiemdziesiąta czwarta minuta meczu, Śląsk Wrocław, Piast Gliwice jeden do jednego. Strzelcem bramki Erik Exposito.
No to jest to, na co czekali ci ludzie zgromadzeni na stadionie, kilkanaście tysięcy osób. To pierwszy pięciocyfrowy wynik frekwencyjny na stadionie Śląska od dziesięciu miesięcy. Cieszymy się bardzo z tego, że e, tak licznie dzisiaj zgromadziła się publiczność na stadionie miejskim. Czuć wreszcie atmosferę piłki nożnej i czuć wreszcie, że ci kibice są z drużyną. Cieszymy się również z bardzo ważnego gola Eryka Exposito. To był zawodnik bardzo krytykowany przez kibiców, jak i również otwarcie krytykowany, jak i również krytykowany przez Witesława Lavičkę. Trener krytykował go za brak zaangażowania zarówno w meczach, jak i w treningach. Dzisiaj dostał szansę w siedemdziesiątej drugiej minucie. Pojawił się na boisku i dziesięć minut później doprowadził do wyrównania. Jest gwizdek sędziego. Broś podbiega do piłki bardzo wolno. Broś. Jest gol! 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 Śląsk Wrocław, Piast Gliwice dwa do jednego! Śląsk przeżywał w tym meczu naprawdę bardzo trudne chwile. Piast Gliwice w drugiej połowie miał trzy cztery bardzo dobre okazje, a jednak to wrocławianie prowadzą w tym meczu dwa do jednego. Jeśli takim wynikiem zakończy się to spotkanie, przypomnijmy, że Śląsk pobije klubowy rekord zwycięstw z rzędu w Ekstraklasie.
Grający z numerem dwudziestym ósmym Łukasz! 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 dwa do jednego z Piastem Gliwice prowadzi W K S! W K S! W K S!
Koniec! Koniec meczu!
Punkty we Wrocławiu zostają. Mamy już sześć oczek po dwóch kolejkach, jeden do zera.
Posłuchajmy radości kibiców Śląska po zwycięstwie wrocławian.
Panuje tego na stanowisku stadionie z Piastem Gliwice. Seria trwa, komplet sześciu punktów, dwa zwycięstwa na inaugurację sezonu, do tego najdłuższa seria zwycięstw w Ekstraklasie pobiega sezonu siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt siedem, wtedy pięć zwycięstw. Drużyna trenera Władysława Żmudy, teraz zespół Witesława Laviczki po raz szósty wygrywa, oczywiście wliczając cztery zwycięskie mecze z sezonu dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście.
Pomimo tego, że wrocławianie przeżywali naprawdę trudne chwile w tym meczu, nie błyszczeli swoją formą, nie błyszczeli w swoich akcjach. Ostatecznie Śląsk zgarnął w meczu z mistrzem Polski komplet punktów. Gole dla Śląska zdobyli Erik Exposito, drugą bramkę, pierwszą bramkę dla Śląska, dającą, wyrównującą bramkę dla Śląska zdobył w minucie, drodzy Państwo, przepraszam, Exposito wyrównał w osiemdziesiątej piątej minucie na jeden do jednego, w osiemdziesiątej ósmej minucie na dwa do jednego. Łukasz Broś wykorzystał rzut karny, który był podyktowany po faulu właśnie na nim.
Pierwsza prośba do kibiców Piasta o to, żeby pozostali na swoim sektorze jeszcze przez dwadzieścia minut.
O, no cóż, bardzo trudne spotkanie to było dla Śląska, szczególnie w drugiej połowie, kiedy Piast stworzył sobie trzy cztery okazje do podwyższenia prowadzenia, jednak Piastowi zabrakło trochę szczęścia, zabrakło też zimnej krwi w kluczowych akcjach. Dobrze spisał się również bramkarz Śląska Matusz Potocki, który uchronił piłkarzy Śląska przed utratą kolejnych bramek. Piast prowadził do przerwy jeden do zera, jednak Śląsk po przerwie zdołał odwrócić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. No i patrząc w tym momencie na tabelę, Śląsk ma komplet punktów, czyli sześć na koncie i to Śląsk w tym momencie przewodzi tabeli. Jesteśmy więc liderem, chociaż oczywiście pamiętajmy, że do zakończenia tej kolejki pozostało, pozostało jeszcze jeden mecz. Pogoń Szczecin zmierzy się z Arką Gdynia. Ten mecz zostanie rozegrany jutro o godzinie osiemnastej. No jeśli, jeśli Pogoń to spotkanie wygra dużą różnicą bramek, to Pogoń zostanie liderem. Jak na razie po drugiej kolejce jednak to Śląsk przewodzi w tabeli. No jeśli mielibyśmy oceniać grę drużyny Śląska, to trzeba powiedzieć, że jest jeszcze dużo, bardzo dużo do poprawy, ale oceniajmy przede wszystkim drużynę Śląska po efektach. Efekt jest taki, jaki byśmy oczekiwali.
Są dwa zwycięstwa. Jest zwycięstwo z Wisłą Kraków, jest zwycięstwo również z Piastem Gliwice. Piłkarze Piasta teraz e, smutni nieco schodzą już z murawy. Oni zostali pokonani tak naprawdę w ostatnich pięciu minutach tego meczu. Mieli już zwycięstwo na koncie, a to jednak Śląsk dwoma golami potrafił dzisiaj Piasta pokonać. No widzimy radość, jest duża radość wśród kibiców Śląska, jest duża radość wśród piłkarzy W K S-u. To zrozumiałe. Cieszymy się z tego, że pokonaliśmy mistrzów Polski. Kolejne spotkanie.